Pędzący maj odsłania przed nami skrzydła. To czas, gdy wiosenne powietrze nabiera wyrazistości, a każdy powiew niesie ze sobą zapowiedź głębokich przemian oraz nowych początków. Kwiaty rozkwitają w pełni, ptaki nawołują o świcie, a my sami czujemy w sobie niepojętą mieszankę niecierpliwości i ciekawości. Energii tego miesiąca nie da się spowolnić. To jak przeciągnięcie szlachetną czerwienią przez skołatane już nieco pędzle wiosny. 4 maja Pluton w znaku Wodnika wkroczył w ruch wsteczny, inicjując tym samym półroczną fazę intensywnej refleksji nad tym, co niewidoczne i głęboko skryte. Ta retroruchoma planeta ujawnia ukryte napięcia i prowokuje do przewartościowania społecznych struktur. W końcu czasem trzeba zburzyć mury, by móc je zbudować na nowo, mocniejsze i bardziej świadome. 12 maja czeka nas pełnia w Skorpionie, która u części z nas może obnażyć najskrytsze emocje, a u innych potęgować lęk przed utratą kontroli. To doskonały moment, by spojrzeć prawdzie w oczy, odpuścić to, co już się wyczerpało i przygotować grunt pod coś zupełnie świeżego. Pod koniec miesiąca uderzą kolejne impulsy. 24 maja Saturn wkroczy do ognistego Barana, wprowadzając trzyletni cykl odpowiedzialnej inicjatywy i testowania granic. Dzień później, 25 maja, Jowisz po wielu miesiącach pobytu w Raku przejdzie do Bliźniąt i zasieje ziarno intelektualnej ekspansji, zwiastując rozkwit dialogu, nauki i medialnych idei. Kulminację tej fali spotęguje nów księżyca w Bliźniętach 27 maja, związany z komunikacją, różnymi ważnymi rozmowami i podejmowaniem znaczących decyzji na przyszłość. Jaki dokładnie będzie maj? Przekonajmy się, co tarot ma do powiedzenia dla każdego znaku zodiaku.
Wróżka mówi o twoich losach. Być może w kartach znajdziesz sny. Gubią się w labiryncie troskach. Tysiącem kolorów migoce świat. Tarot wróży, co przyniesie czas. W kartach znów odkryjesz blask. Znajdziesz w nich, co kiedyś zgubiłeś, przez mrok i cienie prowadzą.
Miesięczne Koło Losu. Zaprasza tarocista Adam Kieryluk.
Dla nas wszystkich wylosowałem anielską liczbę szczęścia. Anielska liczba szczęścia na maj to 591. Podczas gdy utrzymujesz pozytywne myśli na temat swojego boskiego celu, twoja droga życiowa staje się bogatsza w sens oraz nastawiona na duchowość. I kochani, zapraszam wszystkich na miesięczne koło losu, czyli na czytanie z kart tarota na czas od 1 do 31 maja. Tradycyjnie rozpoczynamy od zodiakalnych baranów, tak więc drogie barany, niespodzianki miesiąca dla Was, dziesiątka buław. To, co może być dla Was niespodzianką, to taka niesamowita zaradność, jeżeli chodzi o wielozadaniowość. I mimo zmęczenia, mimo przeciążenia, mimo tego, że gdzieś tam również może Wam w tym miesiącu towarzyszyć na przykład jakieś przeziębienie, jakiś chwilowy spadek formy, to zdecydowanie będziecie bardzo silni i tacy wręcz podminowani, żeby nie powiedzieć podnieceni tym, że właśnie możecie być tacy wielozadaniowi, tacy elastyczni, że będziecie mogli tak niesamowicie podzielić i zagospodarować swój czas, więc to zdecydowanie będzie taką dla Was niespodzianką. Na co powinniście, drogie barany, uważać w tym miesiącu? Dziesiątka monet. Uważać na wydatki przede wszystkim domowe, odpuścić sobie póki co, mimo że to jest miesiąc byka oraz tutaj jednak byk włada tą materią, no to u Was akurat nie do końca się to przełoży, więc póki co podejmujcie tylko te decyzje, które są niezbędne w zakresie różnych inwestycji, ale tarot tutaj radzi uważać i przede wszystkim koncentrować się właśnie na tych inwestycjach, które są pilne, które są też ze statusem na wczoraj i które tutaj są przede wszystkim z myślą o waszym domu, waszej rodzinie, czyli takie właśnie bardziej długoterminowe, przydatne, potrzebne itd., itd.
Drogie byki, a co tam u Was dobrego w tym miesiącu? Niespodzianki miesiąca, as kielichów. Niespodzianką miesiąca dla Was będzie całkowite nowe rozdanie w kwestiach uczuć, w kwestiach serca i to takie rozdanie pobłogosławione przez samą górę, więc piękniej być nie może. No zresztą maj wasz miesiąc, no bo do 20 maja słońce znajduje się w Waszym znaku, więc zdecydowanie to jest Wasz czas. Macie szansę na pobłogosławienie i protekcję z nieba. I tutaj też spłynie na Was, może nie róg obfitości, bo to nie jest karta materii, ale taki rodzaj jakiegoś takiego poukładania od wewnątrz, takiego spokoju ducha, serca, radości i też szansy na nowe relacje, na przejście też na nowy poziom, jeżeli chodzi o dotychczasowe relacje, więc bardzo ładnie to wygląda. Na co powinnyście uważać, drogie byki, w tym miesiącu? Szóstka monet. Więc tutaj temat równowagi w otrzymywaniu i wdawaniu się kłania. Skoro na to uważać, to ja bym od razu powiedział nie pożyczać. Nie, i też jeżeli nie musicie w pożyczki nie brnąć, uważać właśnie na podpisywane umowy. Jeżeli jakiś procent albo po prostu jakiś zapis jest niekorzystny, mocno niekorzystny, to nie podejmujcie w tym miesiącu konkretnych, wiodących decyzji, mimo tego, że to jest wasz miesiąc i zdecydowanie on tutaj wspiera nasze decyzje, przynajmniej powinien pod względem finansów, to tutaj właśnie uważajcie na tą równowagę. Również w kwestii pracy dobrze jest też mierzyć siły na zamiary, czyli z jednej strony nie kłócić się w sytuacji, kiedy wiecie, że nie macie racji, z drugiej strony nie zarzynać się w imię pracy za marny grosz. Musicie się nauczyć, drogie byki, w tym miesiącu zdecydowanie bardziej odpowiednio siebie oceniać i cenić, bo skoro mamy tutaj do czynienia właśnie z kartą równowagi w otrzymywaniu i wdawaniu, to zdecydowanie ten temat tutaj wybrzmiewa. Oczywiście mówimy tu o sferze finansów, sferze zawodowej, sferze materii. Drogie bliźnięta, co u Was dobrego, co przynosi Wam maj? Niespodzianki miesiąca, arcykapłanka. Przede wszystkim niespodzianką dla Was może być większe niż zwykle zainteresowanie tematem tajemnic, tematem wróżb, tematem ezoteryki. I też w tym miesiącu bardziej niż zwykle będzie przemawiać do Was Wasza intuicja, więc wsłuchujcie się w jej podszepty. Często wręcz ja bym powiedział, że będzie gdzieś tam do Was krzyczeć, więc absolutnie nie ignorujcie jej głosu, jej przesłania.
Wsłuchujcie się w to, co ma do powiedzenia, bo ona niejednokrotnie uchroni Was przed różnymi wpadkami, przed różnymi sytuacjami, które też mogą być dla Was trudne, czy w jakiś sposób ktoś mógłby na przykład je wykorzystać. W ogóle też tutaj warto przy okazji arcykapłanki realizować zasadę myślę więcej, mówię mniej, bo też często i gęsto się zdarza, że szybciej właśnie mówicie niż myślicie i co potem też ktoś może nieopatrznie zrozumieć albo jeszcze gorzej wykorzystać na waszą niekorzyść, więc też tutaj miejcie to na uwadze. Co jeszcze? No i jeżeli przed wami jakieś spotkania, to też macie szansę poznać jakąś tajemniczą kobietę, która właśnie też niewiele będzie o sobie mówiła, ale będzie osnuta taką aurą tajemniczości, która będzie was bardzo, bardzo pociągała. Na co uważać w tym miesiącu? Dwójka kielichów. Uważać na to, co dotyczy związków, czyli z jednej strony, jeżeli już tworzycie, to żeby nie sugerować się inaczej, żeby nie prowokować sytuacji, które mogą w jakiś sposób niekorzystnie wpłynąć na związek. Z drugiej strony też niczego nie przyspieszać, jeżeli jesteście dopiero w fazie tworzenia jakiejś relacji. W ogóle też uważać na współpracę, bo to jest karta nie tylko emocjonalnego połączenia, więc też <laughs> dobierać sobie ostrożnie swoich partnerów do współpracy, partnerów zawodowych, wspólników. W ogóle też może bardziej pielęgnować te relacje, które tworzycie, jeżeli gdzieś tam macie przeświadczenie, że były one zaniedbane, czy w jakiś sposób był z nimi problem. Więc to w tym miesiącu będzie bardzo mocno ten aspekt współpracy i aspekt właśnie tworzenia w duecie takim czy owakim bardzo mocno wybrzmiewał. Drogie raki, niespodzianki miesiąca dla Was, trójka monet. Niespodzianką miesiąca może być tutaj zawiązanie, nawiązanie współpracy w jakimś gronie, w ramach jakiejś paczki, no bo trójka denarów ma to do siebie, że zawsze odnosi się zespołowo, realizując zresztą myśl, że sukces wielu ojców ma i to jest często prawda. W ogóle od waszej współpracy z innymi będzie mocno uwarunkowany wasz sukces. To również wejście w spółki, zawiązanie współpracy w ramach swojego biznesu, czy nawet wejście do jakiegoś zespołu na zasadzie otrzymania pracy. To zwłaszcza, myślę, pozytywna wiadomość dla tych, którzy szukają pracy, dla tych raczków, które już od dłuższego czasu gdzieś tam miały problem ze znalezieniem właśnie takiego zajęcia, więc tutaj będzie fajny wakat, fajna współpraca, fajny dream team, <laughs> więc dobre miejsce się szykuje i przede wszystkim z fajną, sympatyczną drużyną, jeżeli chodzi o współpracowników. W ogóle tutaj też warto się ogłaszać, warto podejmować różne współprace z innymi.
Czy to będą jakieś małego kalibru, czy większego, to już nieistotne, ważne, że właśnie ta współpraca to jest takie słowo klucz dla Was na ten miesiąc. Na co powinniście, drogie raki, uważać w tym miesiącu? Królowa monet, uważać na starszą kobietę z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec. Może raczej bym powiedział, bo nie czuję wroga w tej osobie, ale może bardziej uważać na to, co mówi, zważać, co mówi, bo nie lekceważyć też pewnych porad, bo to będą mądre porady, które też nie odbierajcie jako jakąś wrogość. Co jeszcze? Na co uważać? Może tutaj też na to, żeby pieniądze, które do Was przyjdą, żeby nie były gdzieś tam roztrwonione, więc postawcie sobie jakiś może troszeczkę wyższy cel, pomyślcie o odkładaniu, tak żeby ten pieniądz też się was bardziej trzymał. I zróbcie też coś właśnie, wyznaczcie sobie jakąś ambicję finansową na zasadzie jakiegoś planu i tutaj skrupulatnie, sukcesywnie realizujcie ten plan, żebyście mogli zbliżyć się do swoich marzeń i pragnień właśnie związanych z jakimś zakupem, z jakimś przedmiotem, no z czymś ewidentnie materialnym. Zresztą też Królowa Monet bardzo mocno tutaj zachęca do ustabilizowania swojej rzeczywistości, więc tutaj też wszelkie ruchy w tym kierunku zdecydowanie powinnyście robić, drogie raki, więc jeżeli coś destabilizuje waszą rzeczywistość, to też warto się temu przyjrzeć i na to właśnie uważać. Drogie lwy, kochane lwy, co u was dobrego w maju? Niespodzianki miesiąca, król kielichów. Przede wszystkim tutaj dobry nastrój wam będzie towarzyszył, taka sympatia do otoczenia i z otoczenia również, dobre emocje. Tutaj też to mężczyzna jest po przejściach starszy w tej karcie, bardzo wrażliwy, może reprezentować trygon wody, ryby, rak, skorpion, ale tutaj właśnie jest szansa dla tak zwanych osób z odzysku, osób po przejściach i tutaj mężczyźni mają szansę się właśnie zakochać, bądź ktoś w tych mężczyznach starszych też ma okazję z nimi coś fajnego stworzyć, wartościowego i takiego, bym powiedział, stabilnego. I to jest bardzo ważne. Więc tutaj dużo na kanwie emocji się będzie u Was odbywało. Na co uważać w tym miesiącu, drogie lwy? Karta świata, więc uważajcie na to, co zamykacie, co otwieracie. Może też tak nie robić pewnych rzeczy na wariata, na gorąco. Nie palcie za sobą mostów. O, to jest słowo, które bardzo mocno mi tutaj wybrzmiewa. Zamykajcie pewne rozdziały swojego życia z godnością, zwłaszcza jeżeli wiążą się one z potencjalną możliwością napotkania na tych ludzi, z którymi coś kończycie. I zaczynajcie nowy cykl Z pewną roztropnością, oczywiście przygotowując się odpowiednio, to kieruję zwłaszcza do tych lwów, które mają w planach jakieś wyjazdy i wielkie tutaj przemeblowanie w swoim życiu. Róbcie to po prostu wszystko z odpowiednim planem, nie na gorąco i też nie kierując się tutaj właśnie jakąś dumą, jakąś pychą. Niech te wszystkie emocje absolutnie nie będą przyświecały Wam podczas tych nowych przedsięwzięć, a wtedy na pewno te nowe plany, świeży powiew energii się odpowiednio u Was zamanifestuje i też te plany ładnie wypalą. Więc tak to tutaj tarot widzi. Drogie panny, niespodzianki miesiąca dla Was, wisielec. Niespodzianką miesiąca może być zmiana perspektywy, zmiana podejścia do sytuacji i też to, że w paradoksalnych opóźnieniach, w tym, że pewne rzeczy mogą się poprzeciągać, poprzedłużać, możecie coś zyskać. Możecie zyskać dodatkową przestrzeń czasową, możecie też zyskać jakąś dodatkową konsultację, poradzić się. W każdym razie nie obawiajcie się tego, że właśnie będziecie jak ten wisielec troszeczkę inaczej spoglądać, bo ta zmiana optyki i perspektywy zdecydowanie będzie dla Was korzystna. Także to są takie życiowe paradoksy, droga panno. Na co powinnaś uważać w tym miesiącu? Trójka mieczy. Na różne zranienia, na rozgrzebywanie ran, na to, żeby też różne porażki po prostu jak najszybciej zamykać. Oczywiście dać sobie też czas na przebolenie. Tutaj również uważać po prostu na swoje serduszko. Może też warto, droga panno, wybrać się do lekarza na jakieś badania, jeżeli gdzieś tam też jakieś boleści się pojawiają, czy po prostu warto też w ramach profilaktyki dowiedzieć się, co tam w duszy, a właściwie co tam w waszym ciele słychać. Drogie wagi, co u was i co dla was? Niespodzianki miesiąca, dziewiątka buław. Niespodzianką miesiąca może być to, że mimo różnych zmiennych okoliczności, mimo tego, że pewne plany mogą się u was zmodyfikować, zmienić, poprzesuwać, co też może rodzić różnego rodzaju frustracje, jakiś rodzaj też poirytowania, to mimo tak zwanych sztormów życia, wasza barka, wasza łódź będzie się bardzo stabilnie trzymała wody i będziecie płynąć spokojnie po właśnie tej przestrzeni. Także tutaj też w tym szaleństwie może być jakaś metoda, troszeczkę podobnie jak u panien, przy czym tutaj bardziej się pokazuje na zasadzie wyzwań od losu, czyli właśnie los troszeczkę będzie chciał was potestować, powiedzieć sprawdzam i też właśnie troszeczkę zmodyfikować wasz rozkład dnia, wasze plany, wasze też może i wyjazdowe dla niektórych wag, ale w tym wszystkim będą jakieś niespodzianki i wiążące też okoliczności, więc absolutnie nie denerwujcie się, nie przyjmujcie tego jako coś złego, bo właśnie na kanwie tego chaosu ma narodzić się dla was coś pozytywnego. Na co uważać w tym miesiącu? Szóstka monet i tu podobnie chyba jak u byków było, tak mi się wydaje. Bardzo podobnie tutaj roztropnie organizujcie przestrzeń równowagi, czyli jeżeli dajecie, to też musicie otrzymywać, tak? Więc tutaj ostrożnie w kwestiach dzielenia się z kimś, pożyczania, zwłaszcza jeżeli ktoś nadwyrężył wasze zaufanie. Jeżeli nie musicie, to lepiej się nie angażujcie, nawet odmówcie serdecznie, ale odmówcie, żeby też właśnie ktoś nie zaburzył waszej sfery finansów w jakiś taki nieroztropny sposób. No i też uważać na inwestycje. Starajcie się, żeby budżet, którym będziecie gospodarować w tym miesiącu, był właśnie gospodarowany roztropnie, wydając tylko na to, co jest niezbędne, na to, co Wam ma przynosić korzyść. I w ogóle wszelkie inwestycje jakieś większe może lepiej przełożyć na inny czas. Drogie skorpiony, a co u Was w maju? Niespodzianki miesiąca, czwórka mieczy. Przede wszystkim niespodzianką dla Was może być to, że wreszcie pozwolicie sobie na jakiś odpoczynek, na to, żeby się troszeczkę zregenerować. Może będzie jakaś ciekawa okazja do wykorzystania, jeżeli chodzi o wyjazd, nawet na krótko, na 2 dni, sobota, niedziela, nieważne. W każdym razie możecie bardzo dużo osiągnąć właśnie ograniczając bodźce, odpoczywając, pozwalając sobie na odpoczynek w stopniu większym niż zwykle. Wręcz jest to zalecane, bo potrzebujecie się po prostu zregenerować, drogie skorpiony. Także wszystko to, co będzie wiązało się z odpoczynkiem, z wyjazdem, z jakąś formą też nabrania dystansu do waszej codzienności, to na tym polu, na tej kanwie będą różne niespodzianki, pozytywne wydarzenia. Może też spotkacie się z kimś, kogo dawno nie widzieliście. W każdym razie właśnie ten temat będzie bardzo mocno rozbrzmiewał w miesiącu maju. Na co uważać, drogie skorpiony, powinniście w tym miesiącu? Królowa kielichów. Uważajcie na swoje uczucia, emocje, również na Kobietę starszą od Was, serdeczną i ciepłą z trygonu. Z trygonu waszego, czyli wody, ryby, rak, skorpion. To może być ktoś, kto jest waszym sprzymierzeńcem, waszą przyjaciółką, dobrą duszą, mamą, ciocią. W każdym razie ktoś, kto ma dla was wiele ciepłych słów i też kto domaga się waszej uwagi. Ale to też jest bardzo dobre, na co uważać. Uważajcie, kobitki kochane, czy też uważajcie właśnie na starsze kobiety, które może będą potrzebowały więcej ciepła, zrozumienia i też takiego podejścia pełnego wyrozumiałości. I też dajcie sobie tą wyrozumiałość. I jeżeli jesteście, to do pań się będę teraz skierował, właśnie tymi pięknymi, wrażliwymi duszami, które dojrzewają do tego, żeby coś z kimś pięknego stworzyć, to też przejrzyjcie grę ludzi, to postarajcie się szukać kogoś na zbliżonym poziomie, przede wszystkim właśnie tym mentalnym, uczuciowym, żeby nikt tutaj nie zabawił się waszym kosztem. Drogie strzelce, niespodzianki miesiąca, siódemka buław. Będziecie w bardzo dobrej formie i kondycji, w ogóle będziecie walczyć o swoje, bo to jest karta fajtu i pokazywania własnych możliwości, zwłaszcza jeżeli czekają was jakieś rozmowy rekrutacyjne, organizacyjne, egzaminacyjne, tam gdzie będzie istotne wasze zdanie, wasze stanowisko, to będziecie błyszczeć. Będziecie miały szansę właśnie coś zyskać i tutaj zwłaszcza właśnie w takich okolicznościach, sytuacjach, gdzie musicie bronić swojego zdania, stanowiska, czy po prostu zmierzyć się z jakąś formą właśnie zaliczenia egzaminu, obrony, może dosłownie też obrony, jakiejś pracy magisterskiej, doktorskiej, inżynierskiej. W każdym razie warto, żebyście z przebojem właśnie broniły swego, broniły oczywiście w dobrym słowa znaczeniu, bo to nie jest sąd jakiś, <laughs> chociaż myślę, że dobrze wywołałem ten temat. Jeżeli przed wami jakieś rozprawy sądowe właśnie, administracyjne, to również macie szansę postawić na swoim i wygrać jakąś sprawę. No warto mieć to też na uwadze, no bo wiadomo, strzelców dużo, okoliczności jeszcze więcej, więc dla każdego coś innego. Na co powinnyście, drogie strzelce, uważać w maju? Sąd ostateczny. Uważajcie na różne powroty, bo sąd ostateczny często też daje nam szansę od losu, od ludzi, to nie zmarnujcie jej. Nie zmarnujcie jej, bo taka okazja się może po prostu już więcej nie powtórzyć. Drogie koziorożce, Niespodzianki miesiąca, piątka mieczy. Przede wszystkim zaskoczy Cię łatwość, z jaką przestaniesz się już zgadzać na półśrodki, na sytuacje, które są tak zwanym pyrrhusowym zwycięstwem, czyli nie satysfakcjonują Cię w takim stopniu, jakim powinny. Na co uważać w maju? Głupiec. Przede wszystkim uważać na nowe początki, ale takie bez ładu i składu, chociaż Wam to raczej nie grozi, bo jesteście bardzo roztropnym znakiem. Uważać też na ludzi mocno niedojrzałych, którzy zbyt łatwo i lekką ręką traktują życie, zobowiązania, to na co się umawiacie, więc też może warto pożegnać ze swojego życia, pożegnać się z takimi osobami, które właśnie mają takie frywolne podejście. Drogie wodniki, co dla Was, co u Was w miesiącu maju? Niespodzianki miesiąca, siódemka mieczy. To, co będzie niespodzianką miesiąca, to po pierwsze to, że wykażecie się sprytem, wykażecie się też taką łatwością w pokonywaniu różnych problemów, przeszkód i potencjalnych zagrożeń. Siódemka mieczy to też karta, która mówi o tym, że uda Wam się przejrzeć grę ludzi pod względem oszustw, cwaniactwa. Będziecie bardzo zręcznie i w porę wykrywać tego typu sytuacje, okoliczności, potencjalne ruchy i właśnie propozycje, które na przykład miałyby Was wciągnąć w jakiś kanał, w jakiś rodzaj prowokacji czy czegoś niekorzystnego, więc to z pewnością będzie bardzo mocno w tym miesiącu u Was wybrzmiewać. Na co powinniście uważać w tym miesiącu? As mieczy. Uważajcie na nowe pomysły. Przede wszystkim one będą dobre, ale też mierzcie siły na zamiary. O, w ten sposób. Też tutaj nie wojujcie za bardzo mieczem, aczkolwiek to bardziej jest karta wasza, sprzyjająca wam, bo w końcu wy również reprezentujecie trygon powietrza, czyli właśnie w tarocie są to miecze, więc tutaj uważajcie na swoje myśli, przekierujcie je w dobry sposób, praktykujcie również tutaj czy prawo przyciągania, czy prawo założenia, czy to, co właśnie pozwoli Wam uporządkować Wasze myśli. Jeżeli potrzebujecie przewietrzenia swojej głowy, to może więcej spacerów, może więcej też takich czynności, które pozwolą po prostu na uporządkowanie myśli i odpoczynek. I zostały nam ryby, drogie rybki, niespodzianki miesiąca dla Was, paź buław. Paź buław jako niespodzianką przede wszystkim co pokazuje? Pokazuje Waszą taką hiperaktywność, Wasze takie pobudzenie, takie trochę ADHD. Będziecie raptem wszystkim naraz zainteresowani, zainteresowane, ale też uważajcie, bo paź buław ma to do siebie, że szybko coś zaczyna i zaraz szybko kończy, więc też każdy kij ma dwa końce i tak zresztą jest w tej karcie też pokazane. Także jeżeli coś Was zachwyci i będziecie chciały w coś wejść, coś rozpocząć, to też postarajcie się odpowiednio do tego podejść. Na co powinniście, drogie ryby, uważać w tym miesiącu? Mag, uważajcie na manipulatora, na kogoś, kto obiecuje wam złote góry i zwłaszcza tutaj kieruję swój apel do pań i nie tylko do pań, które na przykład zafascynowały się znajomością z mężczyzną o niepewnym statusie, z kimś, kto ukrywa na przykład fakt, że posiada rodzinę, czy inne jakieś cuda na kiju tutaj wam obiecuje. A z drugiej strony uważajcie też na to, o czym myślicie i czego pragniecie. Jest takie zresztą powiedzenie, że uważaj, czego sobie życzysz, bo to się może spełnić, więc też odpowiednio kierujcie swoje myśli na coś, co jest zdrowe i na coś, co jest też wam potrzebne w taki właśnie odpowiedni sposób. I kochani, to były wszystkie znaki zodiaku, więc bardzo serdecznie dziękuję. Tymczasem nadszedł czas na kartę dla naszych kochanych solenizantów urodzonych w czasie od 1 do 31 maja. Już czas poznać swoje prawdziwe uczucia i przekonania. Ta karta prosi, abyś wyjawiła sobie i innym, kim naprawdę jesteś. Może to pociągać za sobą szczerą rozmowę w cztery oczy z ukochaną osobą lub ukazanie innym twej prawdziwej natury. Nie obawiaj się tej rozmowy. Mistrzowie duchowi pomogą ci być całkowicie szczerym. I dodatkowe znaczenie karty. Przestań osądzać siebie i innych. Wyrażaj z miłością swoją prawdę. Pozwól innym na poznanie ciebie takim, jakim jesteś. I kochani, dziękuję wam za waszą obecność. Życzę wam cudownego maja. Niech ten miesiąc przyniesie wam absolutnie wszystko to, co najlepsze i do usłyszenia w kolejnym miesięcznym kole losu.